Można z nim flirtować! Nie no, nie wierzę po prostu. Nie no, nie wierzę po prostu. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Dog Life Simulator. I dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy... Tego bym jeszcze nie nazwał psem, ale rodzimy się jako prawdziwy, prawdziwy piesek. Jezu, jak on strasznie <laughs> wygląda. On w ogóle jeszcze psa nie przypomina, ale niech będzie. Powoli, powoli zbliżamy się do urodzenia. Nie wiem, czemu oczy otwieramy jeszcze w brzuchu, ale niech będzie. Także jesteśmy sobie pieskiem. Czemu on ma 0 miesięcy? <laughs> Ten pies ma 0 miesięcy, nawet chyba to jest droga. Tutaj musi dojść, żeby dojść do 0 miesięcy. I czemu? <laughs> On już wygląda jak dorosły. Mamy wybrać sobie rodzinę? Ej, co jest? Nie wiem, czemu oni wyglądają, jakby mnie mieli skrzywdzić, nie? Dosłownie. Nie wiem czemu, a jakoś... Chociaż ten dzieciak też dziwnie. Będę go zakopywać pod ziemią, później wystrzelę go rakietą w kosmos, spadnie, wróci, dam mu parę mięs z krowy, to odżywi się od razu, jak w Minecrafcie. <laughs> No ale do tej rodziny nie chcę iść, nie wiem czemu, ta dziewczynka mi się nie podoba strasznie. Nie to, że jest ruda, przepraszam bardzo, <laughs> nie przez to, że jest ruda, ale my mimo wszystko i tak ich zjemy, także mi to nie przeszkadza, żeby pójść do dziecka, które chce mnie zakopać, wystrzelić i ożywić mięsem z krowy z Minecrafta. <laughs> I oni tańczą! Co jest z tą rodziną? Jak mamy cię nazwać? Bella. Żadna Bella. Ja chcę mieć nazwę Kot. <laughs> Witaj, kocie. <laughs> No czemu oni tańczą? Jezu, już szczeka ten pies. Mamy 3 miesiące. Biegamy. <laughs> Biegamy z dzieckiem i zbieramy kości po drodze. Nagle mamy 6 miesięcy. Ciekawe, czy to dziecko będzie rosło razem z nami. Ale na razie jestem jego niewolnikiem, także trzeba będzie wziąć tą smycz i założyć mu i ciągnąć po prostu te dziecko, tylko że po ziemi, nie? Tak by było dużo lepiej. Witaj, witaj ojcze. Mamy... Dopiero się zaczęła gra, a już możemy już na niego nasikać lub nasikać do ogródka, także wiadomo, o co chodzi? Wiadomo, co zrobimy. Chodź tu, ojcze. <laughs> Co się dzieje? Jeszcze można zdjęcie zrobić. <laughs> Jeszcze... Goni nas, uciekaj.
Co to ma być? Ej, ja kocham takie gry, ja po prostu ubóstwiam takie gry. Jeszcze <laughs> czemu to jest coś takiego, jak bycie złym psem i bycie dobrym psem? Mi się to bardzo podoba, bo psy normalnie mają czystą duszę, one są po prostu niewinne, dopóki ktoś ich źle nie wychowa. Ale tutaj można być złym psem od samego początku do końca. Czemu my jesteśmy jakimś już wielkim labradorem? O co chodzi? I czemu jakiś klaun się włamuje do naszych domów? A wbił przez okno, okno otwarte na oścież. Czemu on tam stał? O, usłyszeliśmy to. Byku, jestem wielkim... Oh no! <laughs> Możemy albo obudzić rodziców, albo obudzić rodziców i zjeść tego pana. Także zjedzmy tego pana. <laughs> Jeszcze zdjęcie można zrobić. Gryź go! Gryź go! Gryź go! No czemu wy się obudziliście? Ktoś wbił do was do chaty, o co chodzi? I po co mi te kości? Co? Co? Nasza postać urosła i ten chłopiec urósł. Ej, możemy teraz znacznie szybciej biegać dzięki temu. Czy my będziemy mogli dojść do prędkości światła, gdy on będzie już mieć 90 lat? Chociaż psy żyją 15 około. To jednak nie dożyjemy tego. Chyba że przyjmiemy jego ciało i będziemy żyć dużo dłużej. Możemy ulepszyć sobie budę w ogóle. Czemu ja śpię w budzie, skoro spałem przed chwilą w domu przed ludźmi? <laughs> O co chodzi? Chociaż to prawda, tak ulepszymy ten dom w końcu, że on będzie lepszy niż ten tutaj stojący. Chodź, byku, biegniemy. Co, nowy pies w rodzinie? Nie, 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 nie. Nie może tak być. A to <laughs> można go atakować. Co jest? Ale jesteście chamscy, ja dopiero rok mam, a już zrobiliście nowego przeciwnika tutaj. Nie, nie, nie. Atakujemy go. Jeszcze zdjęcie. <laughs> Czemu cykać fotki? To nie jest atak. To nie był atak. To nie był atak. Myślałem, że go zjemy, dostaniemy boosta do ataku i mamy kolejnych przeciwników, kolejnych zjaranych przeciwników. Nie wiem, czemu oni tak dziwnie wyglądają. Niech będzie Husky, bo Husky często odwala jakieś dziwne rzeczy. Także bierzemy Husky'ego. Czy nagle się zmienił pies? Właściciel oczywiście nie, to normalne, że <laughs> nagle mam innego psa na smyczy. <laughs> No nie no, oni go kochają, wiedziałem, że tak będzie. Oni po prostu... Zawsze tak jest, gdy macie nowego członka w rodzinie, to wszyscy zajmują się tym nowym członkiem w rodzinie. No miałeś byku, byku miałeś mnie zakopać, wystrzelić rakietą. Nic nie zrobiłeś. Atakujemy wszystkich, wszystkich, atakuj, gryź, gryź ojca, gryź ojca i gryź dziecko. <gasps> Co? Co?
Co się dzieje? Dobrze! Trzeba ustalić, kto tu rządzi, tak? Mamy hot dogi, tam się całują. Czy on zdradza swoją żonę? <laughs> Możemy zaatakować kobietę lub się z nią pocałować. <laughs> O co chodzi? Nie no, atakujmy, bo rozdzieli naszą rodzinę ta dziewczyna. Dobrze! <laughs> Przyssał się do jej tyłka. Mamy jakiś prezent po drodze i coraz szybciej biegamy. Mega mi się to podoba, że coraz szybciej biegamy. Co to jest? <laughs> Czy możemy mieć skrzydła? Czy to jest jakiś wampir pies? Nie no, teraz jesteśmy wampirem psem z peleryną, nie? Nie no, jak ten pies wygląda koszmarnie. Jesteśmy na plaży, możemy się bawić z naszym oczywiście ukochanym przyjacielem, dzieckiem, które chciało nas zakopać, ale doszła tutaj taka opcja, co nie? Możemy pływać, możemy leżeć na słońcu, ale możemy też wykopać dziurę i wrzucić tego gościa, który chciał nas zakopać. To by było genialne. Zrób tak, proszę cię. Wykop dziurę. Dobrze, wykop dziurę. <laughs> Oczywiście musi ich brudzić. Ej, oni już byli brudni, to się nie... Dobrze, kop dziurę, przekop się do drugiej strony świata. Zakop tych ludzi. Nie no, jesteśmy u weterynarza, jestem kotem, tu weterynarz jest dla psów. Nie! Nie, co to jest za igła? Jezu, czemu on się <laughs> cieszy jeszcze? Wiecie co? Najlepszym sposobem teraz na obronę jest ucieczka. Uciekaj, póki możesz! Dziabnij go tą... Oni mnie zgubili. <laughs> Ziomeczki, tu jestem wielkim psem. Wy mnie nie widzicie? To okej. Czy możemy przejść pod... <gasps> Możemy tędy przejść... No dotknąłem go przez przypadek! A ja się po prostu... Tak się pies wywala. Okej. No, nie pytam. <laughs> Ziomeczki, to ja idę, nie? Ja idę jak coś. Nie szukajcie mnie. Wiem, że macie z tym problem. Ty się patrzysz w ścianę, ty w telewizor, który nie działa, a ty szukasz żony od 30 lat. No, przepraszam bardzo, ale nawet psa nie potrafisz znaleźć. Żegnaj. Czemu pies obserwuje? Czekajcie, mamy tutaj tatę, mamy tutaj w środku jego żonę. Można dołączyć do jego żony. Wiesz co? Ty tu stój, my dołączymy do żony. I co się teraz <laughs> A po prostu my sobie... A ona tańczy, oczywiście, że tańczy. Przynieś mi piwo? Przepraszam bardzo.
No wykorzystują psa. Czemu tu jest minus 41 stopni na zamrażarce? Czy oni tam mrożą człowieka? Czy co? Może syna tam włożyli, bo dawno go nie widziałem w sumie. Zobaczcie, zrobili nam urodzinki, tylko ja urodzin teraz nie mam. Skąd wy to wzięliście? Ziomeczki, możecie już przestać klaskać, nie? Może przestańcie klaskać. I możemy wybrać, gdzie pójdziemy, czy do spa, czy do jakiejś gorącej wanny. Także idziemy do spa, może... Co masują nas? Zobaczcie, tak się produkuje niewolników. Jedziemy na wakacje! Dobrze! I oczywiście ja nic nie płacę, moi niewolnicy wszystko płacą, moi niewolnicy się martwią o wszystko. <laughs> Oczywiście musimy pakować swoje zabawki. Mamy własną torbę. Czemu masz głowę? Czemu macie głowę przez samolot wystawioną? No. A, okej. Czekajcie, czyli byliśmy przed chwilą na wakacjach, a oni się już żegnają. On będzie cię zdradzać jakby coś, nie? Będzie cię zdradzać. Możemy sobie... <gasps> Możemy uciec z domu! Czemu w ogóle wy macie ogród? <gasps> Zobaczcie, dziewczyna! Nie no, już się zakochał, nie? Już są Nie no, oni już są razem, nie? To jest skomplikowanie psich relacji. Oni powąchają się, już jest super. I ogólnie ulepszam cały czas dom dla tego psa i zobaczcie, jak to wygląda. Mamy już psie królestwo. Zaraz będziemy serio więksi od tego domu. Witaj, niewolniku, czego chcesz? Popatrz się w lewo. W prawo. Nie będę słuchać niewolnika swojego. No nie no, czemu? Co my się bawimy w Simon mówi? Simon mówi, zrób mi żarcie. Śpi! <laughs> Ej, nie podoba mi się to. Czy mnie karma zjada, czy o co chodzi, że wykorzystywałem Grzesia i tak dalej, że teraz wszyscy ludzie mnie wykorzystują? Czemu ten gość wygląda, jakby uciekł z Tato, tato, co ty robisz? Biją go! <laughs> Można to łączyć! Poczekajmy chwilę, niech go troszkę pobiją. Jeszcze troszkę? <laughs> Jeszcze tak z 10 sekund. Za to, że nam rozkazywał. Zobaczcie, teraz go karma zjada i to się liczy. To się liczy. Dobrze, to teraz można do nich dołączyć. <laughs> Nie no, kocham tego psa, znaczy kota, znaczy psa. <laughs> Jesteśmy w parku, który wygląda jak jakiś cmentarz. Czemu? Jesteśmy... Kto robi taki park, w sensie taki płot tutaj? Serio, to wygląda jak płot z cmentarza. Możemy na to wejść? O, zginęliśmy. O, nasza dziewczyna, zobaczcie! <laughs> Nie no, nie ma to jak psy gadają ze sobą i mówią, pójdziesz ze mną na randkę. Dobrze, dobrze, w takim razie idziemy na piknik, może będzie jakiś przeciwnik, którego będziemy mogli zjeść w jakiś sposób. Albo znajdziemy kolejną dziewczynę. Ogólnie To wygląda, jakby ta dziewczyna miała tylko przyjemność z tego spotkania, a on myślał o spotkaniu z chłopakami, nie? Albo czego się dzisiaj wieczorem napić. O, wiedziałem, że będzie przeciwnik! Wiedziałem! Po prostu! Nie, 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 dobra, bijemy go, bijemy go, soluwa. Co? O ty! Można sobie odejść i zostawić tą dziewczynę, ale nie, nie, nie. Bronimy ją, znaczy bronimy swój honor, nie dziewczynę. Można z nim flirtować. Dobrze, zaraz wracam. Nie no, nie wierzę po prostu. Nie no, nie wierzę po prostu. Nie no, nie. <laughs> Odeszła sobie. Odeszła. Czekajcie. Czy naprawdę chcą przetestować psa, czy zgadnie, gdzie jest piłeczka? No. Kobieto, kobieto, ja nie mam 10 IQ jak ty, no proszę cię. Proszę, proszę, trzymaj. Brawo. No naprawdę. <laughs> Pewnie jakbym zrobił jej to samo, to samo by nie dała rady. Zostaliśmy zaproszeni na psi pokaz. Fajnie, że przychodzi do nas nasz tata i pokazuje nam kartkę dla psa. Dla psa, czajcie? Pokazuje kartkę, że będzie psi pokaz, nie? <laughs> Cudownie. I proszę bardzo, jesteśmy Supermanem, od razu wygraliśmy. Inni się nawet nie ubrali, nie? <laughs> Tylko my byliśmy i my wygraliśmy. To był jedyny powód, dlaczego wygraliśmy. Po prostu wszystkie psy przyszły bez ubrania żadnego. <laughs> Super. Ja nie wiem, czy nasz właściciel chciał nas pocieszyć, czy aż tak nas nienawidzi, żeby nas po prostu wyśmiać. Że ubraliśmy się w jakiegoś Supermana. O, dziewczyno, wróciłaś, jemy razem hot doga. Pójdźmy mieć trochę zabawy. Drzwi się otworzyły same, oczywiście duchy w domu. Co? Dziecko? Ja się nie przygotowałem na takie rzeczy, tak? <laughs> Czy jest opcja ucieczki? Dobrze, jako że to jest pies. I czemu jego mama wygląda, jakby się najarała czegoś, o co tu chodzi? Dobrze, w każdym razie można nazwać dziecko niepotrzebny wyrzutek społeczeństwa, który urodził się bez zgody ojca, a ojciec, który się dowiedział, uciekł. <laughs> Wyobraźcie się tak nazywać. <laughs> Welcome, niepotrzebny wyrzutek społeczeństwa, który urodził. <laughs> Tata tam się cieszy, nie wiem czemu. Tato, ty uciekaj lepiej. Dobrze, ale jako że mamy dziecko, to już nam wystarczy. Po prostu nam wystarczy. Dziękuję wam za oglądanie. Poczekajcie, bo muszę to wykorzystać. Po prostu <laughs> musiałem to wykorzystać. Okej, także ja was żegnam. Pa, pa, pa.